Dorada to jedna z popularniejszych śródziemnomorskich ryb, więc idealnie sprawdzi się ze składnikami z tego regionu, koprem włoskim, pomidorami i oczywiście białym, wytrawnym winem. Moją rybkę najpierw oczyszczam, pozbawiam wszystkich łusek i płetw. Głowa też nie będzie mi potrzebna, a mój pies na pewno ucieszy się z tego prezentu. I na tak oczyszczonej tuszce robię nacięcia z jednej i z drugiej strony, co mniej więcej 2 cm. Przekładam moje rybki do naczynia żaroodpornego i posypuję z obu stron świeżo zmieloną solą i świeżo zmielonym pieprzem. A teraz czas na finokio, to po włosku koper włoski. Kroję go dosyć drobno i wkładam go do pustego już brzuszka moich dorad. Innymi słowami, nadziewam je koprem włoskim. A żeby jego smak był mocno wyczuwalny, jeszcze posypuję moje ryby po wierzchu. Kiedy myślę o śródziemnomorskich smakach, zawsze na myśl przychodzi mi papryczka chili i jej nie zabraknie w mojej potrawie. Kroję ją bardzo drobno i posypuję nią po wierzchu moje rybki. Dodaję też zielone części kopru włoskiego. Świetnie będzie smakował po upieczeniu. Jednym z lepszych nośników smaku jest masło. Układam go dosyć sporo na wierzchu moich rybek. I całość skrapiam dobrą oliwą z oliwek. A więcej naszych przepisów oczywiście na www.kulinarnatv.pl. Ale wracam do tego przepisu, bo tu wkracza bardzo smaczny i ciekawy aromat. Starta skórka z cytryny. I oczywiście w kuchni śródziemnomorskiej nie może zabraknąć pomidorów. Pomidorka kroję na plaster. I nimi właśnie obkładam moje obie rybki. Wszystko posypuję delikatnie solą i skrapiam białym, wytrawnym winem. Dosyć sporo. I jeszcze trochę pieprzu i do piekarnika. 200 stopni, mniej więcej 12-15 minut. Po tym czasie pięknie pachnąca i wypieczona rybka wyskakuje z piekarnika. Przekładam ją niezwłocznie na talerz i polewam tym wspaniałym sosikiem, który wytopił się podczas pieczenia. Przyznam szczerze, że po zrobieniu tego przepisu, kiedy myślę o rybie, myślę dokładnie o tych smakach, ponieważ stały się jednymi z moich ulubionych. Wam też tego życzę, ale najpierw musicie tę rybkę zrobić w domu, a podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, subskrybujcie nasz kanał YouTube.